Cześć! Krąży legenda, że jeśli zostawisz pod tym filmikiem łapeczkę do góry, to w nagrodach za FUT Champions trafisz nową ikonę urodzinową. Chyba warto dać sobie szansę, co? Lecimy z odcineczkiem. siedem paczek, pięć razy dziewięćdziesiąt cztery plus. Na głównym koncie u mnie. pięć razy dziewięćdziesiąt cztery plus number one. trzy natrafimy na jakiegoś Benrdeja! Od razu! Jean! Francuz? Bramkarz! Lafont! pięć na pięć. Okej, okej. Dobry początek. Dobry początek z Lafont. Jedziemy, druga paczuszka. Dawać, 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 dawać. Birthday'a jeszcze raz. Nie tym razem, niestety. Oj, to szczerze, już teraz do końca nie zobaczę. Lukaku. Jedziemy, jedziemy. Oj, oj, oj! Ale sypią te birthday'e. Mogę nie Francuz, Hiszpan, sio. Jeraj. Oj, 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 ale to już duplikaty takie, że szkoda je zostawiać. Dobra, kolejna paczka, pięć razy sześćdziesiąt cztery plus. Oby bez duplikatów, proszę, proszę, proszę. Lukaku? Nie, Hiszpan jakiś. Dawid De Gea, osiemdziesiąt siedem, spoczko. A kto w środku jeszcze? Kto w środku jeszcze? Zobaczmy. No dobra, jeden duplikat Jamesa. Niech będzie. Lecimy, lecimy z kolejną paczką. Już zbliżamy się tutaj do... O, tutaj do, fini do finiszu tych paczuszek. No. Rodrigo Palacios. Dobra, jeszcze dwie takie paczki. Będziemy zatankowani foderami. Ale już bez birthday'ów chyba, niestety. Tylko pomocnik, Thiago osiemdziesiąt sześć, Liverpool, dobrze, dobrze, dobrze. I ostatnia taka paczka, pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, zobaczmy. Jest! Trzeci birthday! Nigeria! P P! Chukwueze! Trzy footbery w deje trafione. Nice! I znowu bez duplikatów, pięknie. Dobra, dawać. Po dziewiętnaście jeden w takim układzie. Aj, dał ładnie greena. Lewandowski strzela go, wszyscy piją, grappa as. Nie no, Messler, hopie. Tam mamy lipę teraz. Widzicie, moment, momentum wpada. Przegrałem jeden mecz. Chwilo, chwilo, chwila gorszej gry i też mam kłopot, nie? I muszę teraz z tego wyjść. Ale muszę z tego wyjść. Miałem super sytuację, złe timingi na podania wybrałem. W defie odwalamy żura. Nie może też uciekać tak, no wreszcie, wreszcie dobra interwencja Virgila, bo... Dobrze, Puskas, brawo. Nice, trzy nol, brawo. Nie, nie, kto to napisał? Kto to napisał, Soren? Dlaczego ty, co ty napisałeś, chłopie? Chłop wyjdzie przy remisie, róbcie screeny. Ty, ty żartujesz sobie ze mnie w tym momencie? Przecież ładnie grał gość. Ładnie grał, no zagraj ze mną mecz. Ale ładnie zagrał teraz.
Nice, nice, nice. Fałszyk. Ale dał. Piękną piłę. Ulit, brawo. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobrze. Uff. Oj, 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 oj. Mbappé. Ale się teraz zabawił. Nie no, to musi trafić w ten sposób. Green! Come on. Mbappé. Lecimy. Tak, brawo. Brawo, Puskas. Ramos, tak jest, tak jest. Piękna akcja. Ale schemacik z różnego. Meczyk i nagrody! See you later. Zobaczymy. Mati Kozak, Mati Kozak. Naszym rywalem. Tak, pięknie. Ginold. No niepotrzebnie ten krótki odsuwam. Green. Miał być. Mbappé. Ręce tak do przodu. Ręce tak do przodu. Patrz się ładuje. Lecimy piki za FUT Championy. Almada, Saka. Dobra, weźmiemy sobie Almadę. Oczywiście pójdzie na jakąś dalszą przepałkę. osiemdziesiąt sześć. Mam na osiemdziesiąt siedem, dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Uuu, hu, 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 Douglas Luiz. Całkiem solid, całkiem solid bym powiedział. O. Jak on tam wygląda ogólnie? A, je, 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 te gwiazdki, nie? Te gwiazdki. Troszkę, troszkę, wszyscy troszkę bardziej był zboostowany i byłby naprawdę grywalnym S P D-kiem. Ale wiadomo, to jest Team of the Week. I Osimhen na sam koniec, bardzo proszę. S hit. To jest taka, to jest, to jest taka karta, że w FIFA siedemnaście w nagrodach za FUT Champions, gdybyśmy go trafili, to on by był wart trzysta tysięcy, nie? Realnie. No ale dobra. Jedziemy dalej. Złote piki, a może FUT Birthday'owe? No dobra, Cygankow osiem osiem bierzemy. Pewnie, że tak.
O nie. cztery na cztery. No można tu trafić w Birthday'a, prawda? No można, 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 ale to nie będzie... Nie będzie naszym udziałem niestety. Ja z tych złotych pików nigdy nie trafię nic dobrego. No FUT Champions nigdy, naprawdę. O ciebie, runie, siarczysty. Trzy paczki Ultimate, trzy paczki Ultimate wymienne, lecimy. Lecimy. Dobra, nic nie ma. Jak złote to nic nie ma. Nawet jeśli walkout, ale pewnie nie. A nie, był. Nawet dwa, nawet trzy, cztery walkouty. Okej, okej, no to całkiem w porządku. Całkiem w porządku paczuszka. Kolejna paczka Ultimate wymienna. No i kolejny złoty zawodnik. Ale czy tym razem też będzie walkout? No nie, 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 to już widać. Munię osiemdziesiąt cztery. Ostatnia paczka Ultimate wymienna, zobaczmy. No nie. No, niestety nie. Acuña osiemdziesiąt pięć. Proszę bardzo. Jeszcze jedna paczka za pięćdziesiąt wymienna, bardzo proszę. Chcę naprawdę pokazać, że warto. Warto do końca grać w FUT Champions, warto, warto walczyć o te nagrody, bo to masz więcej paczek, większa szansa, prawda, żeby trafić znakomite karty. Hiszpańskiej narodowości na przykład. Dawid Soria. Dawid Soria osiemdziesiąt dwa. Ja czasami zastanawiam się, czemu ja się na przykład boję otwierać nagrody za FUT Champions w zeszłym tygodniu. Bo nie ma eventu. No przecież to są te same nagrody. Ludzie, przecież to są te same nagrody. To co za różnica? Czy jest FUT Birthday, czy to ty Icon, czy coś innego jeszcze. To jest to samo wszystko. Dobra, paczka do sto ka. Bardzo proszę, to jest też za mm, kwalifikację do FUT Champions. Jest! Kolejna złota karta. FUT Champions walkout for the finals, for the playoffs. Romelu Lukaku, witam. Pięknie. Uuu, Petratos jeszcze, no jest. No tak, kurde.